Hej kochani, witam Was w nowym Sprawdź To, a dzisiaj Sprawdź To będzie bardzo funkcjonalne, mam nadzieję, ponieważ będziemy testować frezarkę do paznokci i jest to fre- frezarka dostępna ogólnie w Rossmannach, kosztuje trzydzieści złotych bez dziesięciu groszy. Co my mamy tutaj w środku? Oczywiście frezarka jest po niemiecku, ja niemiecki umiem jak... Mm, mm, jeszcze gorzej niż angielski, a wiecie, że angielski umiem słabo. E, I dostajemy to w takim pojemniczku. Ale teraz przejdziemy do części zasadniczej, interesującej najbardziej nas wszystkie, czyli co znajdziemy w zestawie i mam nadzieję, że tutaj jest bateria. No jak? Jak? Tutaj jest cały przyrząd. Wygląda on w ten sposób, czyli obroty w prawo, w lewo. Uff. Mm. Mamy cążki z jakimś takim podpieradłem. Co do skórek to jest? To się przecież zaraz powygina wszystko. Czy do czyszczenia cążków? Nie wiem. Szkoda, że tu nie ma takiego pudełeczka, jakiegoś takiej kasetki, żeby można było te e, końcówki powkładać. Wszystko wypakuję. Tutaj mamy dwa. Jeszcze nie wiem, które są do czego, bo to jest moje pierwsze zetknięcie w ogóle z jakąkolwiek frezarką e, do paznokci. I tutaj mamy kolejne. To jest chyba do... Dobra, to będzie na samym końcu. To nie wiem, kurde, do czego to jest. To jest u... talerz U F O. E, powiem wam szczerze, że to mi... No, nie wiem, czy to zadziała. Oby. E, I mamy w zestawie jeszcze dwie baterie, więc jest dobrze. I coś tu jeszcze jest. O! Mhm. Ważne, bo tu taki duży jest dzyndzel do spiłowywania i do skórek. No, coś mi brakowało. O nie! Mam nadzieję, że to się mi nie spieprzy po pierwszym razie, bo jednak wydałam trzy dychy. Dla mnie trzy dychy to jest kupa kasy. Więc liczę na y, dobrą jakość produktu. Jeszcze pieprzyłam się o kant stołu. O nie! I patrzcie, jak sobie zdarłam skórę. Popatrzcie, boli. Okej, ale przechodzimy do zestawu, bo to nas interesuje. Dobra, w zestawie mamy oczywiście samą frezarkę, dwie baterie i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć nakładek. I tutaj Wam e, pokażę te nakładki, zaraz sobie je, e, no mi się to wszystko będzie jeździć po tym stole. Ja nie jestem mistrzem układania. Na moje palce nie patrzcie, znaczy dłonie, jeżeli chodzi o skórę, to schodzi mi skóra po prostu po opalaniu. Nie opalajcie się.
Do tego mamy jeszcze cążki oraz yy, taki dziubak, nie wiadomo do czego. Jeżeli ktoś wie do czego, to proszę mi powiedzieć i da to taką torebunię. Więc teraz przegląd wszystkich tych końcówek razem z instrukcją, także się nie pomylimy, co do czego służy. Pierwszy ten talerz U F O. Jest to tarcza ścierna, redukuje długość naturalnych paznokci i pogrubionych paznokci u stóp. No nie wiem jakim cudem, no ale teoretycznie tak tu pisze. Następnie stożek kształtujący i on łagodnie redukuje grzbiety na powierzchni paznokcia. E, nie wiem czy naturalnego, no chyba tak, bo jest w sumie taki delikatny na tips, zbyt delikatny i na żel. Następna jest głowica polerująca, szlifuje i poleruje paznokcie. I tutaj i w przypadku naturalnych i zwykłych, chociaż w przypadku naturalnych bardziej je rysuje niż poleruje, bo sprawdził to mój mąż. Kolejna część to stożek szlifujący, oczyszcza miejsca na skórka. Wiecie, te wszystkie mm, kawałki zaraz przy skórkach, gdzie ten nasz paznokieć jest zabrudzony po pozostałościach przy oczyszczaniu i dzięki niej nie musimy używać żadnych preparatów zmiękczających, bo ona nam już to perfekcyjnie czyści i to wygląda zdecydowanie bardziej estetycznie. E, następnie wałek szlifujący, bardziej szczegółowe piłowanie powierzchni paznokcia i łagodne złuszczanie naskórka. I on też służy do jakby zdarcia wierzchniej warstwy nabłyszczacza z hybryd i żelu teoretycznie. I ostatni jest, ostatnia jest głowica szlifująca, eliminuje chropowaty naskórek i stwardnienia. I teraz przechodzimy do całej tej maszynerii i jest ona bardzo poręczna, dobrze trzyma się ją w ręku, także z tym nie ma problemu. Z przodu mamy miejsce, gdzie wkładamy te nasze końcówki oraz lampkę L E D, która guzik daje, ale jest. Tutaj mamy prawo, lewo obroty na mniejsze, mniejsza, większa szybkość, także to jest całość zestawu. Dość tak szybko to się obraca. Ojej. To potrwa. Czekajcie, może w drugą stronę? Okej. Strona ma znaczenie. A! Jezus! No krzywdy sobie nie narobiłam, ale wyglądało strasznie. <laughs> No ja zawsze muszę coś narobić. Ale przechodzimy do pogadanki na temat, jak te pilniki sprawdzają się w praktyce. Tu mi trochę ręka uciekła do góry ekranu. No sorry, musicie wybaczyć, ale byłam taka zestresowana po tym, co się wydarzyło, że hej.
E, w ramach wyjaśnienia, ja tutaj na paznokciu mam e, żel, na to mam kolor z hybrydy i na górę mam e, nabłyszczacz też żelowy. I powiem Wam szczerze, że bardzo opornie i ciężko to szło. Zresztą jak widzicie, ja postanowiłam spróbować też innych pilników, żeby zdjąć ten kolor i, i górę. I ten był nawet dość dobry, fajnie się nim robiło ze względu na dużą powierzchnię, ale bardzo, bardzo szybko się zapychał, przez co przestawał zdzierać ten paznokieć, e, znaczy paznokieć, ten, ten żel i, i trzeba było go oczyszczać, bo nic z tego nie wychodziło. E, I tutaj jak widzicie zdarłam już e, w sumie większą część e, koloru, ale żel budujący, który jest w dwóch albo trzech warstwach, dalej pozostał i masakra, ten talerz to był w ogóle dramatyczny, więc postanowiłam wrócić do opcji pierwotnej, pierwszej, którą wymyśliłam i postanowiłam zrobić i ta się mimo wszystko najlepiej sprawdzała, ten tutaj wałek e, ścierający, czy jak mu to tam było. Ale powiem Wam szczerze, że zrobiłam tylko i wyłącznie jedną rękę tą frezarką, ponieważ czas, jaki poświęciłam na to, żeby te paznokcie zedrzeć, był tak długi, że nie szło wytrzymać. Ja te paznokcie robiłam cztery godziny, masakra. Potem dokładałam hybrydę, bo już mi się nie chciało z żelem bawić, więc yy, olałam to totalnie. Yy, I teraz przechodzimy do stricte hybryd. Tutaj postanowiłam zedrzeć sobie tą frezarką yy, tą, ten top i troszkę koloru, żeby aceton miał łatwiej po prostu, ale ja nie zdzieram hybryd w sposób, że je po prostu ścieram pilnikiem albo frezarką. Zależało mi tylko na tej górnej warstwie, żeby aceton mógł się łatwiej, szybciej, lepiej wchłonąć. I tutaj się sprawdziło dość dobrze. Zdarło właściwie całą tą, tą górę bez większych problemów, dość szybko, także tutaj ok, ale i tak wydaje mi się, że szybciej zrobiłam to pilnikiem, powiem Wam szczerze. To jest jakoś takie, kurczę, nie bardzo, a jak się dociśnie, to po prostu się wałek zatrzymuje i tyle w tym temacie. Ale ja Wam mówiłam, że najlepszą opcją na tą frezarkę są te skórki. I tutaj postanowiłam dodać jeszcze kawałek odnośnie tych skórek, bo to jest mega ważne i do tego ta frezarka sprawdza się najlepiej. Oczyszcza to, jak widzicie, całą tą powierzchnię paznokcia przy skórkach. E, mamy tego bardzo dużo, bo to po prostu zostaje na paznokciu, jakby się przykleja. E, I dzięki tej frezarce można idealnie to wyczyścić. Lakier trzyma się o wiele lepiej, wygląda to zdecydowanie bardziej estetycznie, e, automatycznie nam podnosi te skórki i przede wszystkim jeżeli ktoś ma taką tendencję jak ja, że po prostu e, jak wycinam je tylko i wyłącznie pensetą, czy jak to się nazywa, cążkami. Wycinam je cążkami, to po prostu one mi się namnażają, jest ich za dużo, a tutaj wystarczy wyciąć tylko te kawałeczki, które nam po prostu wystają i nic więcej. I po prostu zostawić te skórki w takim stanie, jakim są, bo wyglądają zdecydowanie lepiej. Ja sobie tutaj ałę zrobiłam na kciuku, także się nie przejmujcie, nie bolało, ale jakoś tak mi zeszło. No i wszystko sobie, cały pył sobie starłam szczoteczką i teraz będziemy te końcówki na małym palcu, bo to takie jest irytujące, trzeba to jednak mimo wszystko e, odciąć, chcąc nie chcąc. E, także tutaj staramy się nie robić tego zbyt głęboko, delikatnie, a jeżeli komuś tego nie potrzeba, to absolutnie nie chwytać cążek, wystarczy ta frezarka i efekt już jest bardzo, bardzo ładny. No i tak to się wszystko prezentuje, tam jeszcze do, trochę się postarałam, żeby ze środkowego palca trochę to obciąć, ale jak widzicie, paznokcie są mega, mega czyste i teraz cleaner, kolor i właściwie wyglądają zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Pokażę Wam jeszcze skończone paznokcie, żeby się pochwalić. E, także postawiłam na biel, trochę syrenki e, i tyle w tym temacie. No, mam nadzieję, że to Wam się przyda i, i efekt Wam się podoba, bo mi te paznokcie się bardzo akurat podobają, także no, to tyle. Zacznę od żeli. Jeżeli myślicie, że taką frezarką zakupioną za trzydzieści złotych w Rossmannie, tak jak też ja myślałam, że ściągnę sobie bez problemu szybciutko żele, to się grubo pomyliłyście. Tak jak ja. Otóż frezarka jest zbyt słaba, ma za słaby silniczek, żeby te żele ściągnąć dość szybko. Przy mocniejszym naciśnięciu na hybrydę, czy tam na żel, ona się zacina, przestaje pracować, przestaje się obracać. Także jeżeli chodzi o zdjęcie żeli, szybciej było pilniczkiem. Jeżeli chodzi o hybrydy, zdejmie bez problemu tą wierzchnią warstwę nabłyszczacza, potem tą hybrydę i tak wkładałam do acetonu. E, Także jeżeli chodzi o zdejmowanie produktów, no to tak sobie, szczerze mówiąc. Natomiast jest rewelacyjna i warto ją było wydać, warto wydać było to trzydzieści złotych, żeby mieć tą końcówkę do czyszczenia sobie płytki paznokcia, do jej polerowania, do jej zmatowienia. Jeżeli o to chodzi, sprawdza się perfekcyjnie. E, Także to tyle z mojej strony. Ja Was przepraszam za ewentualne niedociągnięcia, jeżeli chodzi o światło, ale nie chciało mi się lamp rozkładać i pewnie światło mam tylko z jednej strony, a z tej strony mam gębę ciemną. Także no musicie mi to wybaczyć, ale po prostu chciałam tą aktualizację nagrać na szybko, żeby już ten film Wam dodać i pokazać. Ja Was bardzo pozdrawiam, buziaki Wam przesyłam, oczywiście zostawiamy kciuka w górę, udostępniamy film, subskrybujemy, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi i do zobaczenia w kolejnym filmie. Mua! Pa!
Same pair of jeans every day. Free sandwiches.